Siemanko, dzisiaj w poradniku pokażę wam, jak widzieć w Minecrafcie siebie od przodu. No cóż, yy, jedyne w tym, co potrzeba, to ten pliczek if kropka class. Znajdziecie go w moim opisie, ściągacie to oczywiście i robicie tak jak ja. Trochę mnie tnie, bo mi się wrzuca właśnie mój yy, filmik zwiastun z Gladiatorów przyszłości. Co zachęcam do oglądania. Dobra. Piszemy sobie procent app data procent. Wchodzimy w roaming. W kropka Minecraft. Bin. Minecraft. Otwieramy za pomocą WinRAR. Ten minecraft kropka jar. Dobra, sobie rzucę go w ten róg. Yy, otwieramy ten pliczek. I ten plik if kropka class po prostu wrzucamy do tego minecrafta kropka jar, którego otworzyliśmy za pomocą WinRAR. Wrzucamy go. OK. I cała filozofia. Powinno wam działać. Dobrze. Yy, teraz wejdę na Minecrafta i wam pokażę, że to działa. Mm, prusek? Dziwne. Dwa o. Hasło. Nie powiem wam. A. Co, pewnie wy zaraz wejdziecie na Minecrafta, widzicie takie hasło próbować, a wy... Co jest? A, coś tam tak się dzieje. Dobra. Hmm. Wejdziemy sobie na singla. Nie, tworzyć nie będę. Ale jestem na tym. Dobra, po kliknięciu F pięć widzimy siebie od tyłu. To jakby to, to nie mój skin, to jest do filmu. Po kliknięciu F jeden widzimy siebie od przodu. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się przydało. Dobrze wytłumaczyłem. Po prostu jak wam się nie, coś nie udało, oglądajcie od nowa filmik. W sumie to nie ma co tu nie zakopowanie, po prostu trzeba ten plik wrzucić do minecraft kropka jar yy, jako WinRAR. No to jest to wszystko, to jest naprawdę proste. Powtórzę jeszcze raz. Tak w skrócie, jakby wam się nie załapało. Ten Minecraft otwieramy za pomocą WinRAR.
Go zostawiamy, tak jak widzicie na ekranie. Otwieramy ten plik, który ściągliśmy. To jest ten pliczek. To ciągle zostawiamy. I ten plik if kropka class wrzucamy go tutaj. I klikamy OK po prostu. I wrzucone i to wszystko po prostu. No powinno on zadziałać. Mam nadzieję, że w komentarzach nie będą teksty, że mi nie działa i bla bla bla. Szybko i na temat. Yy, wiem, że dużo osób szuka teraz, bo był poradnik taki sam, tylko że na jeden siedem trzy, a ja stworzyłem na jeden osiem jeden. Znalazłem po prostu plik i wam go dałem. Dobra, yy, no to tyle, bo trzymajcie się, do zobaczenia.